5 błędów, które możesz popełniać przy suszeniu włosów. Po pierwsze, suszysz ociekające i kapiące wodą włosy, a to błąd. Zamiast tego po umyciu głowy delikatnie odciśnij z włosów nadmiar wody dłońmi, na koniec ręcznikiem odciśnij, a nie szoruj, tak by woda nie kapała z włosów. Po drugie, jeśli przed suszeniem nie używasz odżywki bez spłukiwania z termoochroną, to przez to Twoje włosy mogą się bardziej puszyć i szybciej łamać. Trzeci błąd to nieużywanie suszarki z jonizacją. Dlatego sprawdź koniecznie, czy Twoja suszarka ma jonizację, bo jony w suszarce zamykają łuski włosa i wygładzają je i zapobiegają elektryzowaniu. Czwarty błąd to gdy suszysz głowę wysoką temperaturą, trzymając suszarkę w jednym miejscu. Zamiast tego ustaw suszarkę na średnią temperaturę suszenia i mocny nawiew. Jeśli jednak suszysz dyfuzorem, to ustaw temperaturę na niską i niski nawiew, przełączając na koniec na chłodne powietrze. Na pewno nie susz włosów za długo w jednym miejscu, bo w ten sposób unikniesz poparzenia skóry i niszczenia struktury osłonki. A może modelujesz włosy szczotką, gdy są jeszcze mokre? A mokre włosy są jeszcze bardziej narażone na uszkodzenia, np. od pociągania szczotką, dlatego czesanie włosów polecam zacząć, gdy włosy będą suche w 80%. Daj mi znać poniżej, który z tych błędów Ty popełniałaś, a który chcesz, żebym rozwinęła w kolejnych filmach. Jeśli spodobał Ci się ten film, polub go i podaj dalej.